Kochająca, mądra, odpowiedzialna, szlachetna, radosna, czuła, wrażliwa, delikatna, piękna, zaradna, silna. Żeby kochała go do końca życia, najbardziej, z całych sił. Potem dodał jeszcze kilka równie rzadkich cnót, po czym zapytał starego mistrza, co ma zrobić, żeby taką żonę znaleźć. Mistrz spojrzał mu głęboko w oczy i powiedział: Znam absolutnie pewny sposób, lecz bardzo trudny, dzięki któremu twoja żona będzie właśnie taka. Jaki to sposób? Spytał ucieszony człowiek. Jeśli mi go zdradzisz, oddam ci wszystko, co posiadam. Niczego od ciebie nie potrzebuję, odpowiedział mistrz. Musisz mi tylko przysiąc, że z tego sposobu skorzystasz. Człowiek przysiągł, że zastosuje się do rady mistrza, a wtedy ten powiedział: Jeśli pragniesz, aby twoja żona była kochająca, mądra, odpowiedzialna, szlachetna, radosna, czuła, wrażliwa, pomysłowa, delikatna, piękna, twórcza, zaradna, silna, to najpierw sam musisz się takim stawać. Drodzy jubilaci, drodzy dorośli, kochane dzieci, chcielibyśmy, żeby w naszych sercach był duch służenia, duch Pana Jezusa, a nie duch buntu. I pamiętajmy, że małżeństwo, żeby dobrze funkcjonowało, było kochające i szczęśliwe, tak jak klamerka potrzebuje tej sprężynki, tak małżeństwo potrzebuje Bożej pomocy. A teraz